Parę dni temu na społeczności napisałem posta, w którym poprosiłem was o to, żebyście zbudowali parkoury związane z grą Friday Night Funkin'. I właśnie w dzisiejszym odcinku będę wchodzić wasze parkoury. Ale na początek robimy sobie losowanie czegoś z kolekcji dripowej, pikselowej lub inkowej, więc jeżeli chcesz coś wygrać, to zostaw łapkę w górę pod tym odcinkiem, napisz w komentarzu nick swój z MSP oraz oczywiście musisz subskrybować kanał. Będzie mi bardzo miło, jeżeli to zrobisz. A plus jest taki, że mamy wydarzenie, gdzie mamy podwójny exp, jakby to jest no spoko, no bo w końcu troszeczkę może więcej wbije tego XP-ka, no bo przydałoby się, bo w sumie nie wiem, kiedy ja wbiję level 111, no. O, dziękuję wam za 20 tysięcy uśmiechów, dziękuję wam wszystkim. I w ogóle nie wiem, co się stało, ale mój parkour, tort parkour jest w topce. On ma parkour 3 lata i on wiele razy był w topce i on znowu jest i teraz jest on na pierwszym miejscu. To jest coś, no wow, no pierwsze miejsce po 3 latach znowu, no ja nie wiem, co jest z tym parkourem nie tak, ale bardzo wam oczywiście dziękuję. Dziękuję każdemu, kto tam przyczynił się do tego, że aktualnie ten parkour jest w topce. No i o taką nazwę was prosiłem, także myślałem o tym, żeby zobaczyć sobie ten parkour od Unknowna. Jest on właśnie w takim stylu dosyć ciekawym, jeden z ciekawszych, ponieważ jakby mamy tutaj strzałki i jakby, no wiecie, no w grze Friday Night Funkin' to właśnie chodzi o to, że musimy jakby po strzałkach lecieć, a tutaj tak samo mamy i to jest spoko pomysł. I tu mamy w ogóle tą girlfriend, tą dziewczynę tego boyfrienda, tak te postacie się nazywają. Nie wiem, dlaczego jakby nazywamy je postaciami jakby po angielsku, nie wiem dlaczego, ale tak chyba się przyjęło, więc o nie, dobra, w prawo, lewo, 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 oj, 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 dobrze, okej, udało się. No i mamy skończony parkour, to 30 sekund, to być krótki parkour, mógł zrobić dłuższy. Tu mamy taki parkour z tą wkurzoną girlfriend, nie wiem, dlaczego ona jest wkurzona, ale musimy sobie zobaczyć, dlaczego ona jest zdenerwowana. Tu mamy właśnie parkour w kolorach niebieskich i czerwonych, czyli właśnie w kolorach girlfriend oraz boyfrienda. Także, gdzie mamy iść? Bo tutaj mamy jakieś strzałki. Aha, lewo, dół, góra, prawo, dobrze, ale po co tu mamy, gdzie mamy iść? Bo tu mamy jakieś strzałki. Lecimy, zobaczymy najwyżej, nie uda nam się przejść, ale mam nadzieję, że jak tutaj nic nie ma i po prostu wszystko będzie git. Jak coś to sorry, ale dalej mam katar. Nie wiem, co jest na tych wakacjach nie tak, ale jakby ja ciągle mam katar. No i nie, <laughs> no i nie, no nie mam żółtego klucza. Gdzie on może być? Tutaj coś mamy strzałkę, to może tutaj, o! Może w środku tej girlfriend będzie, czy coś? Nie wiem, no kurczę, gdzie tu mamy kluczyk? Może tutaj będzie gdzieś, tutaj, halo, może w paszczy jej. O, mamy boyfrienda tutaj. Czy <gasps> tam jest klucz? Tutaj, tu jest klucz. Mamy zielony kluczyk, ale ja potrzebuję żółtego kluczyka. Ale tu mamy coś, mamy tutaj coś. A, i tu mamy żółty, dobra, mamy tutaj żółty kluczyk. Więc teraz lecimy sobie tutaj. I teraz to mamy bramę, więc tutaj idziemy sobie do tego teleportu i jesteśmy tutaj. Dobra, ogarnąłem to. Wow! Mamy tutaj kryształ i musimy wybrać sobie jakiś tutaj fajnego maskina ogólnie, jakby mega fajny, ale nie wiem, pójdźmy na No nie, środkowy to nie był ten. Dobra, lewy czy prawy? Ale tu mamy w sumie strzałkę, więc... A, dobra, nie ogarnąłem tego troszeczkę. Dobra, dobra, mamy kolejne strzałki, pyk, pyk, lecimy. O, mamy tutaj boyfrienda, który sobie chyba śpiewa, albo nie wiem, czy nie śpiewa, zobaczymy. <laughs> Nie wiem, tutaj pyk, pyk, lecimy tutaj, o, widzimy, no i ładnie, no i dobra, uda nam się przejść parkour. Zastanawiam się ten parkour, bo jest to ten typek taki dziwny i w ogóle tutaj ten parkour jest całkiem spoko. Jest taki też, taki w stylu właśnie tym. Co tu mamy w ogóle, jakieś dymy tu są, nie wiem dlaczego są dymy, jakby się coś paliło. Wow, wow, ej, patrzcie, to mamy tutaj armaty, musimy jakby uważać, mamy strzałkę w dół, dobra, strzałka w dół, pyk, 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 oj, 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 dobra. Mamy chyba iść na górę, mamy tą taką, jak to się nazywa, widzowie? Jak to się nazywa? Napiszcie w komentarzu. Szafa grająca? Nie, chyba tak się to nie nazywa. Nie wiem, dobra, lecimy po galaretce, pyk, mamy gitarę, dobra. Ale chyba tam nie grali na gitarze, czy grali? Chyba grali, chyba coś tam było. Tu mamy tego gościa, którego nie pamiętam, jak on się nazywa, ale on jest troszeczkę straszny. No i przeszliśmy parkour, no taki malutki parkurek, taki, żeby sobie popatrzeć na wszystkie tutaj prefabrykaty. O matko, jaki to jest parkour szalony, musimy go sobie zobaczyć. Startujemy sobie tutaj na girlfriend, tak? Tutaj jesteście... Oj, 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 spadłem. Witam panią, mam nadzieję, że pani nie przeszkadzam i jakby mogę tu sobie na spokojnie. Czemu ona ma taki wielki nosek? Dobra, czekajcie, jeżeli ma taki nos, to chyba po to, żeby mógł tutaj jakby się odratować. O, dokładnie, to było wszystko, widzowie, zamierzone. Tak, musimy skakać sobie po ich włosach, żeby tutaj nic nie zepsuć. Tu mamy, czy to jest boyfriend? Tak, to jest boyfriend. A, ale taki mega w stylu BSP, więc w sumie fajny, fajny. Mogę zobaczyć, czy na przykład nie ma czasami skina boyfrienda na BSP, to mógłbym sobie go użyć i dzięki temu przechodzić parkoury jako boyfriend. O, mamy strzałki, o, mamy wkurzonego chyba boyfrienda. Co to jest? A, mamy, chyba to jest napis, Friday, no taki troszeczkę niewyraźny, no ale wiadomo, o co tu chodziło. Zobaczmy sobie części Blockstar Boyfriend i powinno nam coś wyskoczyć, chociaż nie wiem, czy wyskoczy, bo boyfriend, no to wiecie, to jest zwykła nazwa, ale jest, coś tutaj jest. No a ten mi się najbardziej spodobał, jest taki oryginalny, tą twarz ma bardzo oryginalną, jakby pierwszy raz na BSP widzę, że ktoś taką twarz zrobił, więc tylko chyba raczej tutaj nasz boyfriend nie będzie na pizzy sobie chyba raczej skakał, tak mi się wydaje, on potrzebuje butów, on chyba ma buty. Ej, takie czerwone, czarne, ej, będą pasować do niego, tak mi się wydaje, jak myślicie? Dobra, niech będą, niech będą. O! Takie tło w jego stylu. Znasz go? O, tak, o, tak będziecie mogli pisać, czy znacie boyfrienda z Friday Night Funkin'. No i teraz jako boyfriend możemy sobie przechodzić parkoury. I może teraz napiszemy sobie po prostu Friday Night Funkin' i zobaczymy, co wyskoczy. Coś tutaj wyskoczyło 27 godzin temu, okej, więc sobie zobaczmy, o co tu chodzi w tym parkurze. Mam tutaj nową girlfriend naszą. I teraz jako boyfriend, ej, to teraz fajniej, fajniej teraz w ogóle lepiej teraz to, okej, jako boyfriend musimy uratować, musimy zdobyć dziewczynę, także lecimy sobie po mikrofonach jako boyfriend, ale fajny ten skin w sumie.
Taki no, dosyć nie codzienny ten skin, ale jest on całkiem spoko zbudowany. Nie jest on jakiś nieestetyczny czy coś. Fajny taki skin, mi się w sumie podoba. Napiszcie w komentarzu, czy ten skin wam się podoba, bo w sumie jest fajnie zbudowany. Dobra, pyk, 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 lecimy, lecimy, okej, idziemy do ciebie. Dobra, łatwo, udało się. Rekord wszystkich czasów nawet zrobiłem, więc to jest genialny wynik. Tu mamy same boyfriendy na tym parkurze, patrzcie, ja też jestem boyfriendem, ale mi się wydaje, że ładniejszy, bo te takie są w sumie to średnie. Ja mam ładniejszego boyfrienda zbudowanego, tak mi się wydaje, więc tutaj lecimy sobie, no skakanie po boyfriendach, po sobie skaczę, ale dobra, musimy jakoś tam poskoczyć po ręce, po rękach, po rękach. A teraz mamy tutaj, chyba skoczymy sobie na mikrofon, teraz tutaj, tutaj, no i tam mamy metę, no i dobrze, łatwiutko, dobra. Zobaczmy sobie, czy jakieś komentarze napisali odnośnie mojego skina. Super skin, nie znam, elo, tak, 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 jesteś Susi, <laughs> baka, dobra. No więc poprzechodziliśmy sobie troszeczkę waszych parkurków właśnie związanych z tą grą, także dziękuję wam za oglądanie tego filmiku, mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się już w kolejnych odcinkach już niebawem, także cześć!